W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak przygotować fajne i elastyczne ciasto na pierogi. Zapraszam do oglądania. Żeby zrobić ciasto, zaczynamy od wsypania 300 g mąki do jakiejś miseczki. Dolewamy 170 ml ciepłej wody, czyli musi być teraz 470 i już do równych 500 wlewamy olej, czyli 28 gramów. A na koniec na taką ilość powinno wystarczyć około pół łyżeczki soli. Wszystkie składniki musimy teraz ze sobą dobrze wymieszać. Najpierw je sobie mieszamy łyżeczką, tak żeby się zbytnio nie ubrudzić. Gdy składniki się już połączą, możemy przerzucić ciasto na blat i je dalej ugniatać. Składniki się już tutaj trochę połączyły, także możemy przerzucić go na blat. Podsypujemy mąką i zagniatamy dalej. Im dłużej będziemy to robili, tym ciasto będzie bardziej elastyczne. Nie będzie się wtedy już tak kleiło do rąk, bo póki co to jest takie dość lepkie, ale im dłużej będziemy to wyrabiali, tym będzie ono mniej kleiło się do rąk. Także teraz 10 minut przerwy i zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądało. Po 10 minutach ciasto powinno być już gotowe. Nie klei się do rąk. Wkładamy je z powrotem do miski. Przykrywamy ścierką, ale to dosłownie na chwilę, tylko po to, żeby sobie ciasto chwilę odpoczęło. Za jakieś 5 minut do niego wrócimy. Po tym czasie wyciągamy z miski ciasto. Stół podsypujemy mąką. Górę ciasta tak samo. Rozpłaszczamy. Jeżeli ktoś ma ochotę, można sobie podzielić na mniejsze kawałki. A na koniec już tylko wałkujemy i wykrajamy. A w tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i zostawienia subskrypcji. Już za kilka dni pojawi się też film, jak przygotować pyszne pierogi z kapustą i grzybami. Tam będzie przepis pokazany od samego początku do końca, czyli jak zrobić ciasto, farsz, jak lepić, gotować, smażyć. Także zostawcie subskrypcję. A ja już dziękuję i życzę udanego lepienia.